Burza za oceanem. Prezydent w furii. Pierwsze szczegóły spotkania w Waszyngtonie i czy przybliżyło ono pokój? Kto wspomniał o Warszawie i jaką rolę wyznaczono Europie w tej wojnie? Protesty ogarniają kraj. Dymisja rządu, przedterminowe wybory. Czym zakończy się to starcie? I czy władza sięgnie po siłowe metody rozpędzania demonstracji? Państwa bałtyckie będą zaatakowane. Wywiad ostrzega, a szef wywiadu nawet mówi, kiedy i pod jakimi warunkami może do tego dojść. Dotrwajcie do końca. Historia i stosunek do wroga stały się przedmiotem starcia na najwyższym szczeblu. Nowa bitwa starych rywali trzęsie całą Polską. O szczegółach i konsekwencjach koniecznie zobaczcie dalej. O tym wszystkim i nie tylko w nowym wydaniu 24 Polska. Dziękujemy za wszystkie lajki i komentarze. Szanowni Państwo, nie odkładajcie tego na później. Kliknijcie subskrybuj teraz. To sekunda, a efekt jest ogromny. Dołącz do nas i rozwijajmy się razem. Kilka godzin rozmów i drzwi zamknięte przed kamerami. Donald Trump spotkał się z Wołodymirem Zełenskim w Mar-a-Lago, a źródła mówią, że to najdłuższe z ich dotychczasowych spotkań. Dziennikarze zobaczyli tylko salę, w której toczą się rozmowy o porozumieniu pokojowym, po czym zostali wyproszeni.
To zależy. Wierzę, że mamy już zręby porozumienia, które będzie dobre dla Ukrainy, dobre dla wszystkich. To bardzo ważne. Nie ma nic ważniejszego. Zakończyłem 8 wojen i ta jest najtrudniejsza. Myślałem, że będzie gdzieś po środku, a to jest najbardziej odmienna z nich wszystkich. Ale doprowadzimy to do końca. Dziś czeka nas świetne spotkanie. Ten dżentelmen bardzo ciężko pracował i jest bardzo odważny, a jego naród jest bardzo odważny. Przez to, przez co oni przeszli, żaden naród, a bardzo rzadko jakiś naród nie musiał przechodzić. Myślę więc, że dziś będziemy mieli bardzo dobre spotkanie, a po spotkaniu zadzwonię ponownie do prezydenta Putina i będziemy kontynuować negocjacje. Dość skomplikowane, ale nie aż tak skomplikowane.
Dziennikarzom zaproponowano jedzenie, żeby nie napisali nieprzychylnych relacji, po czym poproszono ich o wyjście z sali. Główna rozmowa toczyła się za zamkniętymi drzwiami.
Because if you'd like, would you like something to eat at this time? Yes or no? You can speak. Yes, sir. Yes, okay.
Najbardziej nerwowy szczegół? Tuż przed tym spotkaniem Trump zadzwonił do Władimira Putina i rozmawiał z nim około 75 minut, a Kreml przekazał, że obaj byli przeciwni pomysłowi europejsko-ukraińskiego tymczasowego zawieszenia broni.
Nasze zespoły pracowały nad 20-punktowym planem pokojowym. Potem zajmowały się kwestiami dobrobytu i bezpieczeństwa. I ta 20-punktowa mapa działań jest bardzo ważna, musimy ją omówić. Bardzo ważna jest też kolejność działań. Nasze zespoły rozmawiały o strategii, jak krok po kroku przybliżyć nas do realizacji tego planu i będziemy tę strategię omawiać.
Zełenski zapowiada, że będzie rozmawiał o kwestiach terytorialnych, ale równolegle trwają prace nad szkicem planu w 20 punktach, który ma być w około 90% gotowy, z wątkiem gwarancji bezpieczeństwa NATO-like w tle. Spotkanie odbywa się w cieniu nasilonych rosyjskich uderzeń na Ukrainę, w tym ataków na Kijów i uderzeń bombami kierowanymi na Słowiańsk. Wystarczyło kilka zdań i w Warszawie znów poszły w ruch najostrzejsze noże polityki. Ktoś dotknął tematu, którego w Polsce nie rusza się na spokojnie. Granice, historia, zdrada. I nagle robi się z tego wojna na symbole, w której każdy strzał ma trafić w emocje ludzi, a nie w fakty. Najpierw padła krytyka z samej góry. Potem odpowiedź, która nie była obroną, tylko kontratakiem. I to takim, który ma zaboleć. Prezydent wbił premierowi szpilę tak, żeby brzmiała jak oskarżenie o brak instynktu państwowego. I dorzucił zdanie, które od razu pójdzie w obieg, bo jest krótkie, jadowite i filmowe. To spór między prezydentem Karolem Nawrockim a premierem Donaldem Tuskiem. Zapaliło go wystąpienie Nawrockiego w Poznaniu podczas obchodów rocznicy wybuchu Powstania Wielkopolskiego. Prezydent mówił tam m.in. o gotowości do obrony zachodniej granicy.
Prezydent Nawrocki znowu wskazał Zachód jako główne zagrożenie dla Polski. To jest istota sporu między antyeuropejskim blokiem Nawrocki, Braun, Mentzen, PiS, a naszą koalicją. Sporu śmiertelnie poważnego, sporu o nasze wartości, bezpieczeństwo, suwerenność. Wschód albo Zachód.
Nawrocki odpalił ripostę na Platformie X, wciągnął do tego historię i zakpił z Tuska, przypominając, że obaj kończyli ten sam wydział historyczny.
Panie premierze, trudno uwierzyć, że kończyliśmy ten sam wydział historyczny. Pan ma pretensje do Bolesława Chrobrego, że walczył na wschodzie i na zachodzie, i do powstańców wielkopolskich, że walczyli o Polskę z Niemcami, to też Zachód? Istota sporu jest raczej taka, że premier nie potrafi słuchać ze zrozumieniem, albo celowo szuka konfliktu, bo mu się budżet, służba zdrowia, etc. nie spina.
A potem Nawrocki przerzucił ciężar z historii na politykę dnia dzisiejszego. Zasugerował, że premier nie słucha albo celowo szuka konfliktu, a na końcu dorzucił personalny atak o spacerze po molo i że Tusk tulił Rosję. To już nie jest wymiana opinii, to jest ustawianie przeciwnika jako kogoś, kto nie rozumie Polski i myli kierunek zagrożeń. I dokładnie o to chodzi w tej rundzie. Nie wygrać argumentem, tylko przykleić etykietę. Nagle robi się ciszej tam, gdzie zwykle nikt nie ryzykuje nawet chwili spokoju. Bo stawką nie jest kolejny odcinek frontu, tylko prąd, chłodzenie i granica, za którą zaczyna się blackout. Rosja i Ukraina uzgodniły lokalny, tymczasowy rozejm w rejonie elektrowni jądrowej w Zaporożu, żeby dopuścić ekipy do pilnych napraw uszkodzonych linii przesyłowych. Porozumienie wynegocjowano przy udziale MAEA. Agencja podała, że naprawy już się rozpoczęły i potrwają kilka dni, a na miejscu są jej obserwatorzy. Cytowany jest też dyrektor generalny MAEA Rafael Grossi.
Dyrektor generalny Grossi dziękuje obu stronom za zgodę na to nowe tymczasowe okno ciszy w celu przywrócenia przesyłu energii elektrycznej między stacjami rozdzielczymi ZNPP i elektrowni cieplnej Zaporoże, co wzmocni bezpieczeństwo jądrowe.
Problem jest brutalnie prosty. Elektrownia regularnie traci zasilanie zewnętrzne i balansuje na krawędzi pełnego odcięcia. We wrześniu i październiku miało dojść do rekordowego epizodu, gdy przez cały tydzień zakład był całkowicie odcięty od zewnętrznych źródeł energii, co Kijów określał jako sytuację krytyczną. W nocy 13 grudnia elektrownia została odłączona od ukraińskiego systemu elektroenergetycznego na ponad godzinę po uszkodzeniach linii. Rosja twierdzi, że sytuacja jest pod kontrolą, ale jednocześnie przyznaje ryzyko scenariusza o konsekwencjach porównywanych do Czarnobyla lub Fukushimy. Ukraina wskazuje na rosyjski ostrzał i zaminowanie terenów wokół obiektu, co ma utrudniać naprawy i zabezpieczanie infrastruktury. To nie brzmi jak gotowy rozkaz, tylko jak groźna opcja trzymana w szufladzie. Taka, którą można wyjąć w ostatniej chwili, jeśli warunki się ułożą. I właśnie ten mechanizm, decyzja podejmowana na końcu, po wcześniejszym przygotowaniu wszystkiego, ma być według ukraińskiego wywiadu jednym z kluczy do tego, co Kreml może zrobić dalej. Szef ukraińskiego wywiadu wojskowego Kyryło Budanow mówi, że rosyjskie plany na 2026 rok wobec Ukrainy są precyzyjne. Pełna kontrola nad obwodem donieckim, dalsze działania w obwodach zaporoskim i chersońskim, a także maksymalne poszerzanie obecności w obwodzie dniepropietrowskim. Do tego dochodzi liczba mobilizacyjna. Po 403 tysiące ludzi planowanych na 2025 rok, w 2026 ma to być 409 tysięcy. Ale w tle jest drugi wątek, który wywołuje największe napięcie w NATO.
Spójrzcie na mapę świata i sami znacie odpowiedzi. No przede wszystkim państwa bałtyckie, kraje bałtyckie. Tak się geograficznie ułożyło.
Czy Rosja tworzy już rezerwy na wojnę w innych krajach?
Rosja tworzy rezerwę strategiczną, ona powstaje. Tylko dopóki wojna trwa tutaj, to wszystko jest procesem dynamicznym. Rezerwa operacyjna jest wykorzystywana cały czas. Rezerwa strategiczna jest tworzona, ale jeszcze nie osiągnęła tych zdolności, o których oni marzą. Ale jeszcze raz mówię, dopóki trwa tu wojna na pełną skalę, nie. Walka na dwa fronty, co pokazała jeszcze II wojna światowa, to katastrofa.
Budanow wskazuje też na koszt tej wojny. 46% rosyjskiego budżetu ma iść na działania wojenne, co jest ciężarem dla państwa, choć w jego ocenie nie musi to od razu zmieniać sytuacji na polu walki. I dorzuca jeszcze jeden sygnał alarmowy. Według relacji przywołanej w tym samym materiale, Rosja miała przesunąć horyzont przygotowań do możliwych działań przeciw Europie z 2030 na 2027 roku. A w centrum takiego scenariusza mają być kraje bałtyckie. Ludzie na ulicach i ostre żądania. Ludzie domagają się ponownych wyborów. Prawie 500 punktów w całym kraju. Mróz, kolejki I jedno pytanie, które w kraju dziś brzmi jak wyrok. Czy to już moment na wybory, które przewrócą stolik? W niedzielę protestujący studenci z serbskich uniwersytetów zbierali podpisy pod żądaniem przedterminowych wyborów parlamentarnych. Chcą głosowania jak najszybciej i liczą, że w ten sposób odsuną od władzy obóz prezydenta Aleksandara Vučicia. Akcje zorganizowali w dziesiątkach miast, miasteczek i wsi, uruchamiając niemal 500 miejsc zbiórki, mimo przenikliwego zimna. Mówią wprost, to ma być nacisk i jednocześnie test poparcia.
Popieram ich i mam pragnienie godnie żyć. Ja, moje dzieci i moje wnuki. Studenci zrobili to, czego poprzednim pokoleniom, w tym mojemu, nie udało się osiągnąć, a mianowicie zapewnić normalny styl życia w tym kraju.
To finał kolejnego etapu ruchu, który trzęsie Serbią od ponad roku. Protesty wybuchły w listopadzie 2024 roku po tragedii w Nowym Sadzie, gdzie zawalił się betonowy daszek na dworcu i zginęło 16 osób. Katastrofę obarczono winą rzekomej korupcji i lekceważenia zasad bezpieczeństwa podczas prac remontowych. Do dziś nikt nie poniósł odpowiedzialności za tę śmierć. Vučić nie zgadza się na natychmiastowe wybory, choć sugerował, że mogłyby się odbyć w przyszłym roku. Planowo zarówno wybory parlamentarne, jak i prezydenckie wypadają dopiero w 2027 roku. Studenci uważają jednak, że zwłoka to gra na przeczekanie, dlatego przenoszą presję z ulic na formalny, papierowy dowód poparcia. W Tatrach zrobiło się niebezpiecznie. TOPR podniósł zagrożenie lawinowe do drugiego stopnia po opadach śniegu i silnym wietrze. Największy problem to deski śnieżne odkładane przez wiatr pod ścianami, w żlebach i zagłębieniach, a świeży śnieg leży na twardej, starej warstwie, co łatwo rozjeżdża stabilność pokrywy. Drugi stopień oznacza, że lawinę można wyzwolić głównie przy dużym dodatkowym obciążeniu na stromych stokach. Na Kasprowym Wierchu warunki są bardzo trudne, około minus 12 stopni, ale przez wiatr odczuwalnie nawet minus 22, a porywy dochodzą do 50 km na godzinę. Na szlakach jest ślisko, na graniach wieje najmocniej, a niski pułap chmur ogranicza widoczność i zwiększa ryzyko pobłądzeń. W wyższych partiach potrzebne są doświadczenie i sprzęt zimowy, raki, czekan, kask oraz lawinowe ABC i umiejętność użycia. Elbląg na granicy, ale bez paniki. W mieście obowiązuje pogotowie przeciwpowodziowe po gwałtownym wzroście poziomu wody i cofce napędzanej silnym wiatrem. Służby rozkładają rękawy przeciwpowodziowe w newralgicznych punktach i cały czas monitorują sytuację. Najważniejsze, na rzece Elbląg odnotowano poziom około 592 cm. To ponad stan ostrzegawczy 590 cm, ale wciąż poniżej progu alarmowego 610 cm.
Miasto apeluje, żeby nie podchodzić do rzeki i śledzić komunikaty. Dziękujemy, że jesteście z nami, dziękujemy za wasze lajki i subskrypcje. W trudnych czasach szczególnie ważne jest szukanie drogi do zrównoważonych informacji. Zostaw lajka i zasubskrybujcie kanał. To zajmie tylko kilka sekund, a da nam szansę rozwijać się razem z wami. Dziękujemy za zaufanie. Rozwijajmy się i rośnijmy razem.